Seria Iluzja doczekała się trzeciej części, która właśnie wkracza do kin.
It is very good to be back.
I nie powinno to nikogo dziwić, bo kino interesowało się sztuką iluzji od swoich początków. Jakie są najlepsze filmy o iluzjonistach? Sprawdźmy. Iluzjonista, czyli opowieść o XIX-wiecznym magiku, który staje między księciem Austro-Węgier a jego narzeczoną. Stylową produkcję przyćmił w momencie premiery Prestige, który wszedł do kin mniej więcej w tym samym czasie. Ale to w tym filmie Edward Norton sprawia, że w kilkanaście sekund wyrasta drzewko pomarańczowe. I słuchajcie, nie jest to nic. Iluzjonista, czyli filmy o iluzjonistach nie mogą się pochwalić oryginalnymi tytułami. Tym razem mowa o dziele Francuza Sylvaina Chometa, opartej na niezrealizowanym scenariuszu Jacques'a Tatiego, opowieści o starzejącym się artyście, który odzyskuje wenę, kiedy nawiązuje ojcowską relację z pewną młodą dziewczyną. Forma pięknie rezonuje tu z treścią. Rysunkowa animacja jest w końcu rodzajem magii. Hugo i jego wynalazek, czyli opowieść o pierwszym i największym iluzjoniście kina, Georges'u Mélièsie. Martin Scorsese oddaje tu hołd ojcu kinowego spektaklu, snując historię trzynastolatka, który pomaga na powrót odkryć dla świata dzieła twórcy Podróży na Księżyc. Nie mogło być inaczej. Powstał film o magii kina. Presto, czyli krótki metraż Pixara o iluzjoniście, z którym nie chce współpracować jego królik. Mężczyzna usiłuje dać występ, ale zwierzak nie zamierza pracować za darmo i domaga się marchewki. Iluzjonistyczna rekwizytornia, w tym magiczny cylinder, świetnie sprawdza się tu jako narzędzie slapsticku. Nic dziwnego, umiejętność rozbawienia widza to też czary. Prestige, czyli Christopher Nolan robi film tak, jak lubi najbardziej, o tym, co lubi najbardziej. Historia rywalizacji między dwoma iluzjonistami opowiedziana jest tu przecież za pośrednictwem misternej, szkatułkowej narracji i co więcej, działa jako metafora kina. Kina, czyli sztuki zarządzania uwagą widza tak, żeby na koniec wstał do oklasków.
Abracadabra.
Abracadabra, czary mary, a jakie są wasze ulubione filmy o iluzjonistach? Piszcie w komentarzach.